Siemanko, z racji tego, że nie samą działką człowiek żyje, postanowiłem, że cały ten tydzień po pracy będę się zjawiał na chwilę chociaż na działkę, na godzinkę, może na półtora. Ponagrywam przebitki, co zrobiłem przez ten czas i ten odcinek, który oglądacie, to jest podsumowanie całego tygodnia od poniedziałku do piątku z podziałem, co kiedy zostało zrobione, więc zapraszam. Korzystając z dobrych cen, kupuję opryskiwacz ciśnieniowy, koneweczkę, specjalną chemię na ślimaki. Zakupiłem też w dobrej cenie korę mieloną e, ze świerku bodajże i to jest mielona, więc ładnie będzie się rozkładała w tych boróweczkach. Zaraz to wkopię. Jaki jest patent z tymi preparatami na ślimaki? Patent jest taki, że ślimaki bardzo lubią piwo i wystarczy przelać to piwo do słoiczka, wkopać w ziemię i ślimaczki będą sobie tam wchodziły ładnie i już stamtąd nie wyjdą. Przetestujemy, które piwo najbardziej się sprawdza. Wziąłem takie same reprezentatywne, czyli jakieś Bork mocne, Harnaś, Specjal, Hard i Żubr. Wiem, że na działce nie będzie to równomierny test, bo w każdej części działki będzie inna ilość ślimaków, ale damy tak w różnych miejscach. Przy ogrodzeniu jedno piwko, tu drugie, trzecie i czwarte i zobaczymy na bieżąco codziennie, ile ślimaków będzie w środku, które piwo jest najlepsze. Zmieniam położenie jednej kotwy, bo wbiła mi się za daleko i była nie dwa metry piętnaście, tylko dwa metry dwadzieścia pięć, a to spora różnica. Żuberka wkopiemy tutaj.
Metr. Poczekaj, nie ruszaj, bo babcia nie widzi. Metr pięćdziesiąt, metr sześćdziesiąt, metr siedemdziesiąt pięć. Bardzo długi.
Tu koło borówek idzie harnaś. Specjal hard idzie tu między wiśnie. I tam za drzewko wkopujemy ostatnie. Wtorek, dzień kolejny. Trochę się kiepsko czuję dzisiaj, coś mnie złapało, jakieś grypsko. No ale na działkę trzeba na chwilkę pójść. Sprawdzimy, jak tam ślimaki. Ech, tak też myślałem. Źle to zrobiłem. Wyczytałem później w internecie, że powinienem zakopać e, wiadereczko jakieś zapełnione.
A tutaj rośnie tulipanek.
Tu rośnie tulipanek, no piękny, no. Więc y, ponowimy próbę, ale już tak jak powinno być. Zajmę się dzisiaj więc lightową robotą. Kładziemy drugą warstwę impregnatu i powtykam sobie różne lampki solarne. Tu w piwonie takie ufolutkowe wejdą. Tutaj mam taki łańcuch świetlny, taki, taki na drucikach i on tutaj jest już jeden rozłożony tak wzdłuż tej grządki.
I nie wiem, gdzie tego dać. Tu niech sobie będzie koło cebuli pochodnia, <laughs> czyli taka imitująca, świecące takie, takie ogień. Ale to tylko na razie, docelowo ona będzie w miejscu, w którym się tak, tu będzie szło na działeczkę w głąb, tu będzie stała szopka, tu będzie ten grządka i tu zrobimy taką pergolę i po jednej i po drugiej stronie pergoli będą takie lampeczki właśnie. I z racji tego jeszcze, że robota z szopką nam trochę stanęła, to dzisiaj wykonam przynajmniej przygotowanie do zrobienia drzwi. Drzwi będę robił z deseczek, czyli bierzemy długą dechę na wysokość drzwi, żeby była. Układamy tak długą deskę, po drugiej stronie drzwi drugą długą deskę. Na ukos będzie dużo tych krótkich, małych deseczek, które są tu. I później, żeby wzmocnić całą konstrukcję, na ukos jeszcze jakąś dechę. Zobaczymy, jak będziemy wzmacniać, ale, ale tak to będzie wyglądało. O, w taki sposób. Tutaj jest jeden dwadzieścia pięć e, odległości, długa decha, długa decha, wszystko pod kątem prostym i teraz w górę, w górę, w górę, w górę lecę z tymi małymi deskami. Oczywiście nie sam, bo mam pomocnika. Pomaga mi wkręcać śrubeczki. Igorka, no. I szybka ewakuacja, komary atakują. Mogliby nakręcić, Amerykanie mogliby nakręcić o tym film, jak tutaj a, komary atakują, nie? Muszę coś znaleźć szybciutko na, na komary. Do jutra. No i środa nastała. Lecę do paczkomatu, bo przyszły e, zawiasy do drzwi oraz wkręty ciesielskie. Zamówiłem też na Allegro Days e, szklarnię. Miało nie być szklarni w tym roku, ale jednak musiałem się pokusić. Taką malutką, sześć metrów kwadratowych, dwa na trzy. Bardzo tania była. Mam nadzieję, że jakościowo będzie w porządku. Dam na pewno znać. Jutro, pojutrze może przyjdzie. Aha, nie złożyliśmy parasola. <laughs> A trochę wiało w nocy. Nice. Dobra, wczoraj była szybka ewakuacja przez komary. Dzisiaj skończę tu dokręcać, myślę, do końca, jeśli mi czas pozwoli na to.
No i widzicie, niedoświadczony ja mam przed sobą teraz wielki dylemat. Złożyłem te drzwi, nie ma co patrzeć na razie na to, że tu jest nierówno, bo to wszystko jest jakby do obcięcia po, po, po linii prostej. E, I drewno też jest brzydkie, no wiadomo, ono jest do wyszlifowania jeszcze i do zaimpregnowania, więc będzie ładne, ale złożyłem te drzwi i okazuje się, że są one dość ciężkie. <laughs> Obawiam się, że zawiasy, które kupiłem, mimo tego, że są dosyć długie i fajne, to w ogóle cała konstrukcja tej szopki nie będzie w stanie dobrze utrzymać ciężaru tak ciężkich drzwi, ze względu na to, że są to dość grube deski i no trochę to waży. Zastanawiam się, czy nie zrobić po prostu yy, ścianki z tego. Poodkręcam wszystkie te deseczki, bo to tylko kilkadziesiąt tam wkrętów, raz, dwa, trzy, z taką wkrętarką to pięć minut roboty. I po prostu poprzykręcam je tutaj jako ściankę od góry do dołu, a tam zrobię drzwi z płyty O S B. No to lecim. Wsteczny bieg. No, sześć minut zajęło mi odkręcanie wkrętów i siedemnaście minut przykręcanie ich z powrotem tutaj. Co prawda złapałem na razie wszystko na jeden wkręt na deskę, jeden wkręt po drugiej stronie. Eee, zaraz wejdzie piła. Przytnę wszystkie deseczki na równą długość i później poszlifujemy, ale to chyba już nie dzisiaj. Dobre, wyrównane ładnie. To trochę się w tym jednym miejscu nie wstrzeliłem. Tu o, widać jak poszarpałem, ale to dlatego, że tarczka mi się zacięła i jakoś tak zeszło na bok trochę. To nic nie szkodzi, bo jak tutaj przyjdzie ścianka w tą stronę, to na tym rogu będzie pewnie taki ozdobnik, jeszcze taki, taki kątownik. Dobra, pokażę jeszcze, jakie zawiasy zamówiłem, bo wydaje mi się bardzo ładne. O, a ciekawe, kto to tu odwiedził mnie. Co to za robal? O, takie oto długie, ładne zawiasy. I do tego jest taki skobel do zamykania na kłódkę. Zobaczcie, długość tych zawiasów to jest sześćdziesiąt centymetrów, czyli połowa długości tych drzwi, które tu będą. Drzwi już nie z desek, tylko z płyty O S B. No nic, zbieram sprzęcior i lecę do domku. Do jutra, do czwartku.
No, dzisiaj zaczynamy dzień jak rasowa cebulka. Wczoraj byłem na zakupach w Biedronce e, i okazało się, że od dziś jest promocja. Promocja polegająca na obniżce ceny na minus siedemdziesiąt procent na przynajmniej dwa produkty, które kupicie z kategorii narzędzia, głośniki i jakieś tam inne pierdoły, zabawki i tak dalej. No i co zrobiłem? Kurczę, schowałem parę rzeczy, które mnie interesują, takie pojedyncze. I mam nadzieję, że dzisiaj tam są schowane gdzieś tam za folią aluminiową i tak dalej. No prawdziwa cebula. <laughs> I sprawdźmy. Jest.
Poczekaj na pomoc.
Małe problemy, bo śrubokręciki nie chciały wejść, ale pani yy, z kasy mi pomogła. I co? Jest głośnik bezprzewodowy na działeczkę. Super sprawa. Wyszedł trzydzieści pięć siedemdziesiąt. Do tego zabaweczka dla mojego młodego trzynaście pięćdziesiąt. E, śrubokręty cztery dwadzieścia, pędzelki cztery dwadzieścia. No to tak można żyć, nie? Nie, przepraszam. cztery dwadzieścia to one łącznie kosztowały, a nie sztuka. Czyli po dwa złote dziesięć groszy wyszły. Przegiąłem trochę z ubiorem dzisiejszym. E, z rano jak wstałem, zobaczyłem, że ładnie świeci słoneczko. No widzicie, jakie ostre słońce, nie? No i tak wyszedłem na krótki rękawek, nie zważając uwagi na to, ile jest stopni. A stopni jest tyle. Osiem! Wracam po bluzę jakąś. Dobra, głośnik fajnie wygląda, ale kiepsko gra. Biorę się za jakąś przeróbkę. Hihi. Kilka śrubek później wymieniłem sobie głośnik z takiego na taki. Ten głośnik wyjąłem kiedyś z głośnika jakiegoś Google Home czy Amazon Alexa, jakiegoś większego, fajnego. Oryginalnie są zamontowane takie głośniczki, które może wyglądają ładnie, jakieś takie trochę retro. Niby mają dwadzieścia watów, ale no nie widzę tego, żeby to było dwadzieścia watów. To jest taka ma- bardzo cienka membrana papierowa, one nie grają ładnie.
Ale co się okazało, że po wymianie na taki głośnik również to nie gra jakoś super, super olśniewająco, a powodem tego stanu rzeczy jest elektronika w tym głośniku. Elektronika to zwykły chiński badziew, płytka z kilkoma układami, która po prostu nie ma mocy, żeby napędzić, żeby napędzić takie większe głośniki. I do tego jedno ogniwo osiemnaście sześćset pięćdziesiąt o nieznanej mi pojemności. No ale nawet jeśli ma, nie wiem, dwa i pół tysiąca miliamperogodzin, to jest trochę za mało jak na taki głośnik, żeby to pograło długo. Jaki jest mój plan? Chyba żaden. Skręcę go i po prostu będzie sobie... Nie będzie go chociaż szkoda, jakby coś się z nim stało, nie? Yy, sprawdzę w domu tylko, czy mam odpowiedni rozmiar innych głośników, yy, bo ten tutaj po prostu jest za mały. Jeżeli będę miał taką średnicę jak ten, to sobie wymienię chociaż jeden głośnik i, i może chociaż troszkę lepiej to zagra. No i dodatkowo może zamontuję tutaj jedną, e, jedno ogniwo więcej, żeby głośnik dwa razy dłużej grał. Toż to żart! Ogniwo w tym głośniku miało tysiąc dwieście miliamperogodzin. Zamieniam więc tą baterię na pakiet dwóch. Zbadałem sobie obie. Jedna z nich ma dwa tysiące czterysta miliamperogodzin, druga ma dwa tysiące trzysta, więc no zdecydowanie dłużej podziałają na tym niż na tym. Ach, po pracy szybka rundka do drugiej Biedronki. Może znajdą się jeszcze jakieś ciekawe narzędzia do kupienia za trzydzieści procent ich wartości. Ło, co się podziało. Moje zakupy to zestaw uszczelek do węży ogrodowych i tak dalej. E, zestaw takich um, obejm zaciskowych metalowych, cztery lampki na pilota, zestaw bitów udarowych, samochodzik dla synka mojego, drugi taki sam dla chrześniaka, figurka Funko Pop, prowadnica kątowa, taka długa, fajna, metalowa, ciężka, wałki do malowania, pędzle do malowania, młotek kamieniarski, zestaw kluczy, gra planszowa Ego Pictures oraz zestaw śrubokrętów. Ile za to wszystko zapłaciłem, co? Jak myślicie? Jak myślicie? Uwaga. Tyle. sto dziesięć, sto siedemnaście złotych, sto dwadzieścia około. Za wszystko. Mega. Puk, puk, puk. I co? Zrobił się piątek. Okazało się, że wczoraj mieliśmy akcję niespodziewaną. Musieliśmy jechać z żonką do dentysty. No i nic nie udało się na działce ostatecznie zrobić. Nie, nie udało nam się nawet zajrzeć na nią. Dzisiaj jest piątek, weekendu początek, ostatni dzień tego filmu. Jestem pod Bricomarché i jadę kamień milowy w końcu jakiś <laughs> osiągnąć. Jadę zamówić płyty O S B na szopkę. Trzeba ją w końcu dokończyć, nie? Lecimy do kasy, dowiedzieć się o transport.
Kurde, przegiąłem chyba, bo wziąłem pięć sztuk. Chyba wystarczyłoby w zupełności cztery i to licząc już drzwi, dach i wszystko inne, nie? Ale dobra, dobra. Lepiej wziąć jedną za dużo i do czegoś innego ją wykorzystać później, niż później, wiecie, mieć kawałeczek za, za mało, nie? Najwyżej zrobię trochę większy dach albo, albo od razu walnę ten e, drewutny, tak? Zobaczycie. Piękne to będzie. Mm, zobaczcie, jak pięknie kwitnie jabłoń. Jedna i druga. Same białe kwiatuszki. Ah. Z racji tego, że transport tych płyt będzie dopiero jutro, no na dzisiaj plany nie są turboambitne, wiecie. Nie ma też dużo czasu, bo jestem po pracy, jest godzina, nie wiem, siedemnasta trzydzieści. Wyszlifuję sobie deseczki, które przykręcałem przedwczoraj. Młody mi pomoże, na pewno chętnie pomaluję jakieś tam deseczki. I jeszcze muszę podsypać sporo ziemi pod jedną z płyt na, przy podłodze, bo cały czas tak pracuję i się zapada, więc muszę ją podnieść, podsypać ziemią, udeptać tam ładnie i wyrównać. Żonka sadzi jakieś kwiatki, jakieś floksy, nie floksy. Posadziliśmy też już cebulki na szczypiorek, to co było ostatnio i mówiliśmy, że po pewnym tam czasie posadzimy drugą doniczkę, taką samą. No to, to, to już nastąpiło. E, zaraz pokażę, jak ładnie wyszedł szczypiorek z czosnków. Proszę, tutaj zrobiłem taką beleczkę poprzeczną, tutaj już podsypane i mam pomysł, zrobię mojej żonce niespodziankę. Mam tu takie mniejsze palety. Szybciutko rozbiorę tutaj te małe deski i złożę z tego doniczkę. Będzie miała na truskawki albo na coś. Wrócę, jak to rozbiorę. Więc łatwo, do wykonania konstrukcji potrzebujecie cztery deseczki na podłogę, dwie deseczki, dwie deseczki, dwie deseczki, dwie deseczki tak w górę. Wszystko skręcamy w, w całość. Nie pokazuję, bo strasznie komary rżną. Ja bym już jechał do domu, ale no muszę to zrobić chociaż dzisiaj. O, pyk, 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 pyk. Parę deseczek, nasypiemy zaraz ziemi i posadzimy truskaweczki. I pomalujemy w kolorze szopki. Haha. Widzicie, jakie łatwe? Parę śrubek, parę desek. Dobra, jutro przyniosę jeszcze taker i od, e, od spodu, to znaczy nie od spodu, tylko w środku wyłożę to taką folią, żeby e, wilgoć nie dostawała się do drewna. Wyłożymy folią, zasypiemy e, tym ziemią i posadzimy tu truskaweczki. No i dobra, jakoś to przeżyłem. Przecież tu jest masakra, jeżeli chodzi o y, komary. Spadamy, spadamy, trzymajcie się. Na razie, do jutra.